Alert! Alert! Odpalamy protokół Filozofia z jacuzzi. Na celowniku, a jakże, nasza ulubiona kobieta petarda, niezmordowana motywatorka i myślicielka Paulina Smaszcz. Gdy myśleliśmy, że po jej ostatnich wyznaniach będzie chwila pokoju, ona uderza znowu. Tym razem ze swojego wodnego centrum dowodzenia wszechświatem, luksusowego jacuzzi. Ubrana w skąpe bikini, prężąc bicepsy niczym zawodowy kulturysta, Smaszcz postanowiła uraczyć swoje fanki kolejną porcją bezcennych życiowych mądrości. I to nie byle jakich. To jest głęboka, egzystencjalna przemowa o życiu, sile, pewności siebie i nawodnieniu. A konkretnie o nawodnieniu pewnej, bardzo konkretnej i kluczowej części kobiecego ciała. Uwaga! To nie jest alert dla nieśmiałych. Paulina Smaszcz, patrząc prosto w obiektyw, z filozoficzną zadumą, wygłosiła płomienny manifest przeciwko wysuszonej waginie. Tak, dobrze słyszycie. Koniec z metaforami, koniec subtelności. Mamy XXI wiek. Paulina Smaszcz mówi wprost o wysuszonej waginie. Dziękujemy Ci, Paulino, za tę odwagę i za otwarcie tej ważnej publicznej debaty. To jest właśnie ten poziom motywacji, którego wszyscy potrzebowaliśmy. Zapomnijcie o coachów, zapomnijcie o książkach rozwojowych, po prostu słuchajcie Pauliny Smaszcz z jacuzzi. Ona wam powie, jak żyć, żeby nie uschnąć. My w Alert Celebrycki jesteśmy pod ogromnym wrażeniem. To jest absolutnie nowy poziom bycia bezkompromisową. Zamiast mówić dbajcie o siebie dziewczyny, ona mówi nawadniajcie waginy, bo inaczej będziecie suche. To jest konkret, to jest moc. To jest prawdziwa kobieta petarda w akcji bez żadnych filtrów. Co myślicie o tej dobrej radzie? To potrzebny, odważny głos w dyskusji o kobiecości, czy może jednak lekka przesada i szukanie kontrowersji za wszelką cenę? Czekamy na wasze równie odważne i niefiltrowane komentarze. I subskrybujcie, bo z Pauliną Smaszcz nigdy nie jest nudno ani sucho.